Dzień dobry, minęła godzina 12. Przemysław Tychmanowicz, witam w kolejnym programie Prosto z parkietu. Dzisiaj będziemy rozmawiać o kontach IKE i IKZE, o tym, jak oszczędzać na emeryturę bez podatku Belki. A moim Państwa gościem jest pan Kamil Szymański, wicedyrektor Departamentu Rynków Regulowanych Domu Maklerskim mBanku. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
O kontach IKE i IKZE zazwyczaj mówimy pod koniec roku, listopad, grudzień. Wtedy zarówno instytucje, czyli domy maklerskie zaczynają promocję tych produktów, również klienci zaczynają się nimi bardziej interesować. Czy tak samo jest w tym roku?
Tak, w tym roku jest podobnie, mamy podobny trend. IKE i zwłaszcza IKZE to są jedne z najbardziej popularnych rachunków otwieranych, przynajmniej w naszym biurze maklerskim. Zawsze pod koniec roku mamy tłumy w punktach usług maklerskich, klienci stoją w kolejkach, pracownicy są pod sporą presją, żeby sobie z tym poradzić. Także zdecydowanie ten trend się kontynuuje. My w tym roku, wychodząc temu trendowi naprzeciwko, zautomatyzowaliśmy proces otwierania rachunków IKE IKZE, przynajmniej dla wszystkich klientów mBanku, którzy w tej chwili mogą wejść na swój rachunek online i w przeciągu minuty założyć takie konto. Z tej opcji w zeszłym miesiącu skorzystało już prawie 1000 klientów. W tym miesiącu, w grudniu, trend się nasila.
Czyli grudzień znowu jest tradycyjnie dobrym miesiącem dla IKE i IKZE. Z czego właśnie to wynika?
Tak.
Jakie są główne zalety tych dwóch kont? I dlaczego właśnie pod koniec roku jest nimi największe zainteresowanie?
Tak. Rachunki IKE IKZE to przede wszystkim ogromne korzyści podatkowe, czyli korzyści finansowe. Więcej pieniędzy w naszej kieszeni.
To, co lubimy najbardziej.
Tak.
<laughs>
<laughs> Patrząc na główne zalety IKE IKZE i główne korzyści, przede wszystkim musimy pamiętać o tym, że maklerski rachunek IKE i IKZE daje nam wszystkie korzyści standardowego rachunku maklerskiego, czyli w ramach tych rachunków możemy kupować papiery wartościowe, sprzedawać. Środki zgromadzone w IKE i w IKZE to są nasze prywatne środki, one zawsze pozostają naszymi prywatnymi środkami. Mamy do nich dostęp, mamy do nich pełną kontrolę. To jest o tyle istotne, że większość osób, która myśli o rozwiązaniach długoterminowych, emerytalnych, podejrzewa, że jest tam jakiś element utraty do pewnego stopnia kontroli nad pieniędzmi, dostępu. Tutaj nie ma o czymś takim mowy. Główne zalety IKE i IKZE to są jednak korzyści, tak jak wspomniałem, podatkowe. W ramach rachunku IKE wszystkie fundusze zgromadzone w rachunku IKE nie są objęte ani podatkiem Belki, ani podatkiem od dywidend, ani podatkiem od zysków kapitałowych, czyli te wszystkie podatek, który byśmy zapłacili, zostaje w naszej kieszeni. Dodatkowo w ramach rachunku IKE IKZE, ponieważ są one kompletnie zwolnione z opodatkowania, nie musimy co roku niczego deklarować. Jest to kolejna korzyść dla inwestorów.
Rachunek IKZE, który jest dużo bardziej popularny od rachunku IKE, idzie jeszcze krok dalej w oferowaniu nam korzyści podatkowych. Proszę sobie wyobrazić, żeby wpłacić pieniądze na rachunek IKZE czy na jakikolwiek inny rachunek, najpierw trzeba od tych pieniędzy zapłacić podatek. Jeżeli wpłacam powiedzmy 5000 zł na rachunek IKZE, ja najpierw musiałem zapłacić podatek. I teraz co się dzieje? Wpłacając pieniądze na rachunek IKZE, z powrotem otrzymujemy podatek, który zapłaciliśmy, żeby te pieniądze mieć. Jak to się odbywa? Odbywa się to już na początku następnego roku. Wypełniając deklarację podatkową PIT, deklarujemy, że skorzystaliśmy z rachunku IKZE, deklarujemy sumę, jaką wpłaciliśmy i z powrotem w postaci gotówki, w postaci zwrotu podatkowego dostajemy z powrotem podatek, który zapłaciliśmy, żeby te pieniądze zarobić. W przypadku osób, które rozliczają się według wyższej stawki podatkowej, to jest około 1800 zł. W przypadku osób rozliczających się niższą stawką podatkową, to jest prawie 1000 zł. Kilka miesięcy po tym, kiedy pieniądze w IKE zostały wpłacone, jeżeli nastąpiło to w grudniu. Stąd pod koniec roku tak dużo osób, które chcą zdążyć skorzystać z tej ulgi podatkowej. Trzecia ogromna korzyść rachunków IKE i IKZE są to rachunki emerytalne, które mają nas zachęcić do oszczędzania długoterminowego. Natomiast musimy pamiętać, że my cały czas do tych środków mamy dostęp. Jeżeli ktoś zaczyna oszczędzać długoterminowo na emeryturę, ale w którymś momencie stało się coś nieprzewidywanego i nagle potrzebujemy dostępu do tych środków, mamy do nich dostęp, nie płacimy żadnych kar, po prostu w momencie wypłaty środków, jeżeli był jakiś zysk, musimy od niego zapłacić podatek. Także jest to pełna kontrola, ogromne korzyści podatkowe, bardzo namacalne korzyści podatkowe, na które nie musimy czekać wiele lat i do tego na wszelki wypadek stały dostęp do tych środków.
To jeszcze o tych zaletach podatkowych chcę dopytać, jakie warunki trzeba spełnić, żeby właśnie skorzystać z tych zalet, bo w przypadku kont IKE trzeba przecież osiągnąć odpowiedni wiek, żeby faktycznie wypłacić pieniądze i nie być obciążonym podatkiem Belki.
Tak, w przypadku obu rachunków jest to 60. rok życia lub moment, w którym faktycznie przechodzimy na emeryturę. Czyli jeżeli pieniądze wypłacamy właśnie po 60 roku życia lub w momencie faktycznego przejścia na emeryturę, w przypadku rachunku IKE nie płacimy żadnego podatku, nie płacimy podatku Belki. W przypadku rachunku IKZE od uzyskanego zysku płacimy zryczałtowany, dużo niższy podatek 10%. Ale emerytura jest tym momentem, w którym osiągamy pełen benefit i nie musimy płacić podatków od zysków.
Mhm. Zysków kapitału. Wymienia pan te zalety IKE i IKZE. Pytanie tylko, dla kogo to są rachunki, czy albo właściwie kto powinien z nich skorzystać? Jak patrzycie na przekrój waszych klientów, kto się powinien zgłaszać? Co są właśnie doświadczeni inwestorzy, którzy właśnie już myślą o emeryturze i szukają jakiejś optymalizacji podatkowej, czy na przykład również osoby młode, które zaczynają gdzieś tam odkładać pieniądze właśnie z myślą o przyszłości?
Myślę, że ponieważ IKE i IKZE adresują problem dotyczący nas absolutnie wszystkich, czyli problem polegający na tym, że kiedyś przestaniemy pracować, a nadal będziemy potrzebowali pieniędzy, z tego punktu widzenia rachunki IKE i IKZE są przeznaczone absolutnie dla wszystkich. Wśród klientów obserwujemy ludzi młodych, ludzi w średnim wieku. Te rachunki też są oferowane relatywnie od dosyć niedługiego czasu. To nie są rachunki, które są dostępne od 20 czy kilkunastu lat, więc wśród klientów budzi się teraz świadomość, jak one działają, jakie mają korzyści. To są rachunki tak naprawdę dla absolutnie każdej osoby, która chce inwestować długoterminowo, myśli o swojej emeryturze. A ten element, o którym wspomniałem, na wszelki wypadek dostęp do tych środków powoduje, że nawet osoby, które nie są do końca przekonane albo bałyby się myśli o długoterminowym inwestowaniu, jest to doskonały środek do tego, żeby zainspirować takie osoby jednak myślą o długoterminowym inwestowaniu, inwestowaniu z myślą o emeryturze.
Tak jak pan powiedział na początku, w waszej grupie wyszliście naprzeciw klientom, wprowadzając usługę IKE i IKZE w eMaklerze. Pytanie, jak się za to zabrać? Jak właśnie klienci, którzy są w banku, mają podpięte konto eMakler, mogą skorzystać z kont IKE i IKZE? Czy to się dzieje automatycznie?
Tak, jak już zautomatyzowaliśmy ten proces, to zrobiliśmy to porządnie od A do Z. W tej chwili każdy klient mBanku może wejść na swój rachunek online, w pasażu w zakładce inwestycje wybrać IKE lub IKZE, złożyć wniosek. Otwarcie rachunku zajmuje automatycznie około minuty, ponieważ też przelewy działają online i w trakcie trwania sesji można od ręki dokonać zakupów. W teorii zajmuje około 2 minuty. Jeżeli mamy klienta, który ma gotowe środki i jeszcze wie, co chce kupić, w 2 minuty można przejść od nieposiadania w ogóle rachunku IKE ani IKZE po posiadanie rachunku, manie na nim środków, pieniądze są zainwestowane, a klient czeka tylko na zwrot podatkowy w przyszłym roku.
A czy klienci już dostrzegli tą opcję, już zaczynają z niej korzystać?
Tak. Tak jak wspominałem, w zeszłym miesiącu prawie 1000 osób skorzystało z tej opcji. W tym miesiącu grudzień, prawdopodobnie tych rachunków otwartych automatycznie będzie jeszcze więcej.
Mówimy o zaletach kont IKE i IKZE, ale trzeba też wspomnieć o jednak pewnych ograniczeniach. Są nimi limity inwestycyjne. Jak one wyglądają w tym roku, jak będą wyglądały w przyszłym, bo one przecież co roku się zmieniają.
Tak, limity to jest dobra wiadomość dla wszystkich inwestorów. Te limity regularnie rosną. W tej chwili limit na rachunki IKZE wynosi 5718 zł. Na IKE jest to 14 295 zł. W przyszłym roku oba limity wzrosną. Na IKE ten limit wzrośnie powyżej 15 tysięcy złotych, na IKZE powyżej 6 tysięcy złotych.
Czy z perspektywy klientów, którzy korzystają z IKE i IKZE w domach maklerskich, to mało czy dużo? Czy oni wykorzystują w ogóle te limity?
Jeżeli chodzi o IKE, ten limit wynosi już w tej chwili prawie 15 tysięcy złotych. Dla małżeństwa to jest prawie 30 tysięcy złotych. Tutaj barierą jest to, że jest pewna ograniczona grupa inwestorów, która jest w stanie odłożyć co roku tak dużą sumę pieniędzy na długoterminowe oszczędzanie. I w przypadku IKE te niektóre limity, niektórzy klienci wykorzystują w pełni limity, niektórzy nie. Tutaj bywa różnie. Natomiast sytuacja inaczej wygląda, jeżeli chodzi o IKZE. Tutaj ten limit ponad 5 tysięcy złotych, niecałe 6 tysięcy złotych, jest już dużo większa grupa inwestorów, która jest w stanie ten limit wypełnić co roku. No i tutaj mamy jeszcze dodatkowo tą ogromną zachętę w postaci bardzo, tak już za niedługo otrzymania bardzo dużego zwrotu podatkowego.
No tak, od razu czujemy tą
Ja ze swojego doświadczenia mogę powiedzieć, jak już raz się skorzysta z IKZE, jak już raz się otrzyma ten zwrot podatkowy, bardzo, bardzo trudno jest nie zrobić tego w następnych latach, dlatego w przypadku IKZE w większości przypadków rzeczywiście te limity są przez klientów wykorzystywane.
IKZE uzależnia. <laughs> IKE i IKZE oczywiście są prowadzone przez domy maklerskie, ale również przez inne instytucje. Dlaczego właśnie klienci mieliby wybierać IKE i IKZE prowadzone właśnie w domach maklerskich, a nie na przykład w bankach czy towarzystwach ubezpieczeń?
Jest kilka głównych zalet. Po pierwsze, wybór. Przez rachunek maklerski mamy dostęp do wszystkich instrumentów notowanych na giełdzie papierów wartościowych. W ostatnim czasie większość domów maklerskich umożliwia też handel na rynkach zagranicznych, więc tutaj dochodzą setki, jeżeli nie tysiące spółek z całego świata. Do tego dochodzą fundusze ETF, których na rynkach zagranicznych mamy setki. Mamy też kilka funduszy ETF dostępnych na giełdzie papierów wartościowych, więc jeżeli chodzi o wybór instrumentów, wybór tego, w co możemy nasze pieniądze zainwestować, żaden inny rodzaj rachunku IKE nie jest nawet blisko tego maklerskiego. Do tego dochodzi jeszcze pełna kontrola. To my decydujemy, kiedy realizujemy jakiś zysk, co robimy z dywidendą, co kupujemy, co sprzedajemy oraz bardzo niskie koszty. W ramach rachunków maklerskich IKE IKZE nie ma żadnych opłat za zarządzanie, rachunki są darmowe. Wspomniane fundusze ETF, bardzo popularne, mają też opłaty za zarządzanie do kilkudziesięciu razy niższe od klasycznych funduszy inwestycyjnych, więc dla każdej osoby, dla której ważna jest kontrola, łatwy dostęp, niskie koszty, duży wybór, Inne opcje oprócz IKE i IKZE maklerskich nawet nie są bliskie, jeżeli chodzi o te właśnie elementy, które przed chwilą wspomniałem.
Patrząc na statystyki tych IKE i IKZE w domach maklerskich w skali całego rynku jest jednak stosunkowo niedużo. To efekt słabości naszego rynku?
Mi się wydaje, że tutaj z IKE i IKZE następuje pewien element takiej kuli śniegowej. Te rachunki są dostępne od, zdaje się, 2012 roku, jeżeli się nie mylę. W pierwszych latach to była jakaś taka kompletna nowość. Minęło teraz kilka lat. Klienci, inwestorzy widzą, jak te rachunki działają, słyszą od znajomych. Mam nadzieję, oglądają takie rozmowy, jak ta nasza rozmowa w tej chwili. Coraz bardziej powszechna jest wiedza o zaletach IKE i IKZE i z jednej strony rachunków jest mało, bo inne rodzaje rachunków były otwierane od domów maklerskich od ponad 20 lat. Tutaj mamy do czynienia z czymś relatywnie nowym, ale ten boom, o którym mówiliśmy na początku, on tą sytuację bardzo szybko zmienia, czyli IKE i IKZE stanowią na tle innych rachunków mniejszość, ale już w biurze maklerskim mBanku w zeszłym roku większość rachunków, jakich otworzyliśmy, najczęściej otwieranym rachunkiem był właśnie rachunek IKZE. Więc one stanowią mniejszość, ale to się bardzo szybko zmienia.
Mhm. Również instytucje, domy maklerskie wychodzą naprzeciw klientom. Wy jako pierwsi na rynku wprowadziliście możliwość inwestowania na rynkach zagranicznych właśnie poprzez wykorzystanie kont IKE i IKZE. Pytanie tylko, czy ta opcja faktycznie jest wykorzystywana przez inwestorów?
Tak, zdecydowanie. Ja codziennie, prawie codziennie oglądam raporty aktywności naszych klientów na rynkach zagranicznych. Nie ma dnia, żeby tam w dużej ilości nie występowały właśnie rachunki IKE, IKZE, więc powiedziałbym, że nie dość, że jest to wykorzystywane, to nabiera wręcz na sile. Musimy pamiętać o tym, że klienci, inwestując bardziej długoterminowo z myślą o emeryturze, są troszeczkę bardziej ostrożni, troszeczkę mniej spekulacyjni i dla klientów tutaj zaczyna liczyć się troszeczkę bardziej bezpieczeństwo. A bezpieczeństwo dla klienta giełdowego to jest przede wszystkim płynność, czyli możliwość zakupu instrumentu finansowego z bardzo łatwą możliwością sprzedaży, jeżeli byśmy chcieli. W Polsce płynność zapewnia nam WIG20 do pewnego stopnia mWIG. Na rynkach zagranicznych płynnych spółek mamy już absolutnie setki. Jeżeli spojrzymy na sam indeks S&P 500, 500 największych spółek w Stanach Zjednoczonych, jeżeli zjedziemy na sam dół tego indeksu i spojrzymy na te najmniejsze spółeczki, takie jak Harley Davidson, jak Ralph Lauren, jak TripAdvisor, te spółki mają dzienny obrót, który to by były gwiazdy WIG-u 20, tak, gdyby znalazły się u nas na parkiecie. Także są to też bardzo duże spółki, bardzo znane nazwy. To jest to, co klientom bardzo się podoba. Druga rzecz, W kwestii bezpieczeństwa dla klienta giełdowego jest to dywersyfikacja. Tu z kolei wchodzą fundusze ETF, które też ostatnio udostępniliśmy, zagraniczne fundusze ETF w ramach rachunków IKE, IKZE i tu z kolei mamy do czynienia z gotowymi koszykami inwestycyjnymi, gdzie mamy setki akcji czy z danego indeksu, mamy spółki globalne dywidendowe, spółki amerykańskie dywidendowe, gotowe koszyki obligacji skarbowych, korporacyjnych. Wybór jest przeogromny, ale wszystkie ETF-y oferują dywersyfikację. Tak jak wspomniałem, mamy też kilka ETF-ów dostępnych na giełdzie papierów wartościowych. Nawet ostatnio zaczęły pokazywać się nowe, ale nadal większość tych instrumentów to jest zagranica. Natychmiastowa dywersyfikacja przy pomocy jednego bardzo prostego i taniego instrumentu. Dlatego te właśnie instrumenty z rynków zagranicznych, one ze względu na swoją charakterystykę wręcz stworzone są pod ideę długoterminowego inwestowania.
To jeszcze dwa pytania dotyczące rynków zagranicznych. Rozumiem, że prowizja 19 zł, które wprowadzi się normalnie dla rynków zagranicznych, obowiązuje również dla kont IKE i IKZE.
Tak, ta prowizja obowiązuje dla wszystkich rachunków, gdzie klienci handlują za granicą. Tak, jak najbardziej.
To jeszcze druga kwestia, o którą pytają często inwestorzy, jak wygląda sprawa podatków w związku z inwestowaniem na rynkach zagranicznych.
Tutaj otrzymujemy dokładnie takie same korzyści jak w przypadku akcji polskich, czyli jakiekolwiek dywidendy otrzymamy ze spółki zagranicznej czy z ETF-a, jakikolwiek zysk kapitałowy nie jest objęty jakimkolwiek podatkiem. Więc tutaj mamy dokładnie tą samą sytuację. Cokolwiek zarabiamy w ramach tego rachunku, nie musimy płacić od niczego podatku, nie musimy niczego deklarować, możemy reinwestować dywidendy i cieszyć się z całości naszych zysków kapitałowych. Mechanizm jest dokładnie taki sam.
Panie Kamilu, bardzo dziękuję za dzisiejszą rozmowę. Z pewnością będziemy z ciekawością obserwować to, co się dzieje z kontami IKE i IKZE w kolejnych latach, bo chyba to jest przyszłość.
Zdecydowanie, zdecydowanie.
Bardzo, bardzo dziękuję jeszcze raz za rozmowę.
Dziękuję bardzo, dziękuję Państwu.
Moim Państwa gościem pan Kamil Szymański, wicedyrektor Departamentu Rynków Regulowanych w Domu Maklerskim mBanku. Kolejny program prosto z parkietu jutro, godzina 12, a jeszcze dzisiaj o godzinie 13 Rzecz o Prawie.